Męczący dzień?
Nie, nie tak bardzo, bardziej, bardzo, bardziej denerwujący.
Co się wydarzyło?
Nie, na tym, teraz na, na tym kręciołku. Nie, nie mam hamulca ręcznego, nie wiem, tu prawdopodobnie pompa przepuszcza. Wiedziałem o tym przed startem i starałem się robić co mogłem, no ale niestety tam w niektórych miejscach aż się prosiło, no cztery takie miejsca były, że no koniecznie, no a niestety musiałem jeździć na okrągłe i zataczać bardzo duże koła, a ten samochód nie ma jakiegoś super skrętu. No i cóż, no byłem skazany, że tam stracę i przegram, no i niestety straciłem wszystko, dobre miejsce z pierwszego dnia. O ile, jeżeli by nie były te dni liczone osobno, to, to by się nic nie działo. Jutro są cztery odcinki, długie odcinki, także jest co jechać, ale no ten dzisiejszy dzień też wchodzi w klasyfikację punktową i, i szkoda tych punktów, bo, bo chyba Tomek nas przeszedł i Brian, także po dobrym dniu rajdowym, że tak powiem, na takim kręciołku niestety z bólem serca trzeba było oddać.